Tam jest zejście dalej, Jezu.
A, so basically ja nie mogę się ruszać. Chodźcie sobie na balkon i zobaczcie, że ja nie wiem, no utknąłem na linię, chodźcie na balkon, tu gdzie strzelam.
Na co? Który balkon? Idę, idę. Jak to utknąłeś?
No ja nie mogę się ruszać w ogóle, nie?
<laughs>
Ja nie mogę się ruszać.
Czekaj.
Co mu się stało?
XD. Ała!
O!
Gościu leży. Nice.
Spaliłem go?
<laughs> Widocznie tak.
<laughs> On chyba nie wiedział, co się dzieje.
Ej, KitKat!
To?
KitKat! Popatrz, popatrz na to złoto.
Jakie złoto?
Popatrz.
Ja pierdolę, nie
Ale gracz.
Minus 0, nie? O, a, na, au, au, a, na, au, o kurde, au. <laughs>
Karma! Siema.
A tarczę mogę ręcznie?
Tarczy nie możesz. Dobra, dzięki.
Ej, chodź na chwilę jeszcze.
Nie, nie zabijaj mnie.
Nie, nie zabiję cię, tylko chcę coś sprawdzić.
No!
Ej, bo zdedał ten też.
Dzięki.
Ej, bo mnie zabijają przy okazji.
Cześć.
Kurwa.
Gdzie?
Ja się tak nie znuczę, asseku. Tak się zestarałem.
KitKat.
Co?
Co to było?
<laughs> Oni cię dobili, nie ja.
Deadeye. O.
<laughs>
Ja tu chciałem Deagle only, a ten mi nie pozwala, tak umieraj teraz.
A!
Karma.
Kurwa, umieram.
Nie rezujcie go.
Nie rozumcie go, on mnie postrzelił.
A on mnie zabił.
Nie, ja zaraz nie postrzeliłem, postrzeliłem go w poprzedniej rundzie.
No też.
Ej, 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 0, 0, 0, 0.
Shooting range.
Don't please.
Go fuck yourself, man. Myślisz, że nie wiem, jak działa Aszka?
Nie zabijaj mnie!
Watch for the blast.
Czemu wy nie strzelacie już?
<laughs> Debil jebany strzela we mnie.
A! Ale jestem Assassin's Creed, pozdro ziomeczka.
What the fuck?
Pozdro z fartem.
A, bo mele to nie działa.
Mele.
Dzięki!
Czy ty mnie postrzeliłeś?
Wrąbałeś mi się pod celownik.
No to masz rację, więc to nie twoja wina.
Czekaj, reload. No.
Okej.
To chyba każdego sprzątnąłem, wiesz?
<laughs> Dobrze nam idzie, KitKat.
Wiem, że to ty mnie strzelasz, ty kurwo! No nie, chodź!
Ej, no nie!
Chodź mnie! Weź, chodź mnie tutaj ulecz.
Już biegnę.
Ej, bo ja padam z reverse friendly fire.
Trzymaj się jeszcze tam.
Nie, to jest terrorysta jakiś, on do mnie podchodzi, no nie!
Siema, ja bardzo jestem wielkim fanem SAO.
Strefa wolna od jojo.
Ja też Kirito.
Ja też.
Też uwielbiam sztukę miecza na linii.
Kirito. Nie, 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 ty nie, ty nie, nie.
Sztuka miecza online.
Sztuka miecza na linii to moja ulubiona sztuka.
<laughs>
Aha!
Okej.
Coś ty zrobił?
Wow. I co se z kim killował?
Kurwa, nie chciałem.
Punkty. Oj, wyszedł już.
Dawaj na spawna wbijaj. Jezu, jaki tryhard to jest.
Ja pierdolę.
Boże, no. Jak można wygly. Na lewo!
Myślisz, że cię słucham. Jesteś głupi.
No a nie do ciebie, zamknij mordę. Twoją starą, no widzisz, IQ, no siedzi na kolanach.
No, to dobrze.
O, dawaj.
Ty, bo oni mogą plantować. A, pff, nienawidzę go.
Tylko zabij, to ci nie będzie przeszkadzał.
Uj, no wiadomo.
<laughs>
O! O, spooky bitch.
Co?
Dużo zrobiłem.
Ace'a zrobiłem!
Czekaj, pokaż.
Za quickscope montaż. Nie? Już.
I'm gonna kill myself.
Tylko nie będę 100% fanfikować.
Ja. Holy shit! Holy bo...
Kurwa. Dawaj glas. Dawaj.
360.
<laughs> Zrozumiałem, że nie może 350. Uspokój się, wiesz, ile ty dźwięków wydajesz?
Nie jest ważne. Ważne jest to, że teraz sobie.
Seraka. No po co, na chuj ja idę na górę?
A bo to.
Lewo, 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 lewo!
Gdzie lewo, lewo, lewo?
No tu! Po lewej! Dobra, poszedł tam, poszedł tam. O!
O!
Dobra, Clash jest głupia. Ile ona ma HP na tym?
Nieskończoność. Pa, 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 pa. Ona się tego nie spodziewa.
<laughs> Brawo. Zlokalitowałeś chociaż bombę.
On ma jednego DLC-ka, to no widzę właśnie Nogiewskiego jakiegoś.
O! A! <laughs>
<laughs> Dobra, dobra.
Za to.
Niger. No, o, dzięki.
No co mnie tagujesz?
<laughs>
Przestań, no nie bij mnie.
<laughs>
No kurde, no.
Ej, kurwa, random Herosa mi piknęło, random Bruce śmieciu.
Random chromosom.
Ej, dawaj, ej, Atik, rób podobne zdjęcie lepiej.
Sienkiewicza S.
Jak to wysłałeś?
No, ogólny jest.
Co to jest? Ja nie robię sobie nagiego. A, nagiego, a to okej.
<laughs> Malaria.
Hatek noob, hatek kurwiony.
Serio?
<laughs>